Proszę, proszę, ośle. Rozumiem, że ci się udzielił nastrój, ale żeby aż mruczeć? O, jasne, co dalej? Buzi, buzi? To tylko kot, ośle.
Nie możemy go uśpić, ponieważ to nieetyczne. Jedyna opcja to sterylizacja. Shrek, nie łam się, co to on jeden chciałby cię sprzątnąć na dzień dobry. Shrek, Fiona wie, że zrobiłbyś dla niej wszystko.
Tak, to ja. Czekam na cnego rycerza, który zwróci mi wolność. Ale ten, mości rycerzu! Toż pierwsze to nasze spotkanie. Czyż nie winno być chwilą cudowną?
Haha, drżyjcie itp. Jam puszek okruszek. Kto ze mną zadrze, umarł w butach. <laughs> Kłaczek.
Nie jestem kukiełką! Jestem zwykłym chłopcem! Błagam, nie!
Nie bój się,
ja nie chcę Ej ty, no nie bądź taki drewniak!
No.
Nie mieliśmy żadnego wyboru!
Nie, nie, zły osioł, sio!
Jesteś więc ogrem z bagna. Och, uroczo. Istotnie, właśnie zacząłem jeść. Widać, ten typ tak ma.
Cóż, Fiono, może opowiesz nam, jak mieszkacie. Cóż, najważniejsze, żeby dzieci miały blisko do szkoły. Cóż, po takiej długiej podróży na pewno jesteście głodni.
To ja, to ja! Kopyta iskry skrzą, królewno drżyj, sforsuję twierdzę twą, więc patrz, jak koń do walki mój się rwie.
Wystarczy! Wszystko wyśpiewa. Ciach, ciach, ciach. Biegnij, ile masz sił. I tak nie uciekniesz. W męczarniach będziesz się wił.
Mogłeś wrócić na to swoje śmierdzące bagno, ale skoro nie... Nie jestem już z drewna! Wypiła eliksir, pocałuj ją! Haroldzie, kazałam ci ją spoić moim wywarem!
Przebrany jest. Kolego, patrz mnie na usta. Jest tylko jeden szpenio, co weźmie te chryje na warsztat i wierz mnie, radia to on słucha w pogodę.
Pani wysokość. Siad, fifi, siad. Proszę sprawdzić, czy może czegoś nie pomyliłem, a w zamian państwo przekażecie tron za siedmiu gór ogrodu w moje ręce.
Lord Farquaad dmuchał, chuchał i zarządził świnia eksmisję. Ty potworze! Ugryź się! Nie, nie guziczki! Nie moje lukrowane guziczki! Dobrze, powiem. Słyszałeś o muchomorku?